Witajcie w kolejnym odcinku D S J cztery. Po ośmiu konkursach Kamil wziął Zniszczoła, trzeci Deschwanden, więc zostawcie subka z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę, jak wam się podoba, bo ostatnio no troszkę spadło, mam nadzieję, że się poprawicie. A my mamy Kuusamo, najgorszą chyba kurwa skocznię w tej grze. Tak jej nie lubię. Tu wychodzi albo z jednej, albo ląduje na dwóch. No ale dobra, Preutz. O, w końcu dobry skok Preuca. sto dwadzieścia dziewięć. I mamy Stefana. No, podobnie. sto dwadzieścia dziewięć, zero sześć. I Alex Insam. No. Ile? sto dwadzieścia sześć, troszkę gorzej. Jan Herr. No nieźle. O Jezu. Nie, nie zdążył wylądować. No trudno. Ryoyu. No dobry skok Ryoyu. sto trzydzieści. I Andreas Wellinger. No trochę za punktka. <clears throat> Prawie dwa metry. I Lindvik. I Lindvik sto trzydzieści, dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest drugi za Kobayashi i Lovro Kos. Uuu. Lovro sto trzydzieści pięć. Ale nadal są takie skoki, <clears throat> jakbym skakał na średniej skoczni, no ale trudno. Deschwanden też koło sto trzydziestu trzech. No i Olek zniszczył, chociaż ten wiatr się utrzymuje. Ale to już nie był dobry skok Olka. Dopiero dziewiąty, ojeju. No i Kamil.
No dobry skok Kamila. Dopiero trzeci. No więc po pierwszej serii prowadzi Lovro Kos, drugi o dziwo Deschwanden, trzeci Stoch. Więc jedziemy drugą serią. Jan Herr rozpoczyna. A ja za mocno go pochyliłem. Tragedia. dziewięćdziesiąt siedem metrów potrzebuje Olek. No i Olek dobry skok. sto dwadzieścia pięć. I również tyle samo potrzebuje Wellinger. No i skacze sto dwadzieścia osiem. I Alex Insam. Będzie drugi, jednak będzie prowadził Insam. I Stefan Kraft. O Jezu, tu trochę nie wyszedł dobry z progu. Stefan jest drugi. I Domen Prevc. Prevc będzie prowadził sto trzydzieści. I Mariusz Lindvik. O Jezu, ale nie trafiłem w próg. No, będzie ostatni. I Ryoyu. O Jezu, też źle wyszłem. No i Kamil. Mam nadzieję, że już Kamil skoczy dużo lepiej. Tak jest. Ale nie, dopiero drugi jeszcze za Domenem. No i Deschwanden, czy ma okazję troszkę podskoczyć? O Jezu. Chyba jednak nie podskoczy, dopiero czwarty. No i został Lovro Kos.
No i Kos sto trzydzieści siedem i wygrywa ten konkurs. Więc, więc w Kuusamo wygrywa Lobro Kos, drugi Preut, trzeci Stoch, Insam, Deschwanden, Kraft, Wellinger i Zniszczoł, który jeszcze wziął Kobayashiego i Herla. To, no i Stoch nadal prowadzi, drugi Zniszczoł, tym razem skoczył Kos. Więc widzimy się w kolejnym odcinku. Nie zapomnijcie o subie, łapeczce. Siemano.